Strony Jacobek. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Mitek.
Cześć.
I w dzisiejszym odcinku będziemy karmić wszystkie te zwierzaki. Tutaj mamy y, y, tygrzyki, które nam się wykluły z kokonu.
Tygrzyki.
Tutaj mamy krzyżaka polnego, który złożył kokon. Tutaj mamy trzy y, modliszki.
Maliszki. Tutaj jakieś stany lejkowca.
Tu, tu mamy y, lejkowca. Tu mamy coś, czego nie znamy, ale fajną robi pajęczynę, więc wziąłem. Tutaj jest krzyżak chyba nadrzewny. Yy, tutaj chyba Steadoda. Tutaj Steadoda na pewno, a tu pokarm, czyli świerszcze, bananówki. Więc tak, Maciek poprzednio znowu bardzo niechcący wyłączył od, yy, odcinek, więc te trzy już mamy nakarmione. To teraz yy, przechodzimy do lejkowca. Yy, w sumie mogę jeszcze pokazać wszystkie tak po kolei. Więc pierwszy kadr, kadr będzie na nią, ale chwila. O, teraz dobrze widać. No jak możecie już też zauważyć, on już sobie je, nie mogę latarki włączyć. Yy. Macie, no nie zasłania światła.
I tak.
O, teraz fajnie widać. Czemu sobie tutaj podnieść?
A, i będziemy mieć statyw, yy, więc nie będzie tak się ruszało.
No.
Będziemy mieć dwie ręce wolne w końcu.
Oj, przytrzasnąłem ją. Przepraszam. Upsik. Dobra, lecimy do kolejnej modliszki. Więc drugi kadr będzie na nią. Yy, tylko nie wiem, gdzie ona jest. Ona jest gdzieś tu, czy gdzieś sobie poszła. Yy...
Dla niewidzących, co to jest za gatunek modliszki?
Maciek, czy ty ma... Wiesz co, chodź się zamienimy miejscami, bo ja kameruję, ja, ty mi non stop zamieniasz, yy, zabierasz światło.
Dzięki! Kuba! Nie. Kuba, karmić bojowy. Podolce.
Dobra, Bartek tam coś gmędoli o yy, Fortnite.
Nie ma.
Przestań gadać.
Dobra, wygrywa.
No i gdzie ona jest? No tu nie ma. Widzę tylko Welinkę. No nie ma jej. O, jest, jest. Tu. No ona sobie już też możecie zauważyć, że je. Światło. Trochę bardziej na nią, okej.
No, teraz się pupu odwróciła, więc lecimy do już karmienia. Yy, czyli do lejkowca. Okej, więc... Yy, Maciek nie karmi, ja go karmiłem, on sobie je, zostaw.
Właśnie.
A to przy okazji pokażę. No ale weź. Dobra, Maciek nie umie nagrywać, więc... Więc teraz karmimy tego lejkowca. Już takiego dużego wezmę, dobra. No, tak trochę musi się namyśleć. Nie? Dlaczego nie? A i był atak.
Dobra. Bot. Dobra.
No, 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 no,
Może to nie być bot. Słabe, słabe.
no. No, skoczył. Chwila. Mam go. Już nie. Dobra, zwiał.
Tak.
Eee. Katorga, co się dzieje, ale będziemy mieć ten statyw. Eee. O, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Widzę. Zwiał. Dobra, biorę drugiego. Ten się powinien udać. Też nie. Dobra, zostawiamy go. Potem sobie... Chwila. Potem sobie go nakarmimy poza odcinkiem, bo to trzeba trochę mieć cierpliwości, a ja na odcinkach nie mam.
Psikamy i zostawiamy go.
No. Tam Turek jeszcze łazi. Tylko od paru dni nie karmimy turkami.
No.
Mam turka.
Już dawno nie karmimy turkami.
Dobra. Nie, nie chcę jeść, więc zostawiamy.
Karmimy czymś innym.
Okej.
Czyli świerszczami.
To lecimy do...
Niech będzie polny. Dobra, więc znalazłem Turka przez przypadek. Spróbujemy dać. Czy ja spróbuję? Nie, nie bardzo. Ona już jest najedzona.
Karmi.
Jeszcze.
Dobra, do wody go.
Nie chcę. Więc do wody. I potem go nak- nimi nakarmimy. A, tą panią chowamy. I w ogóle tutaj jest kokon. Trochę taki już je, jeszcze żółtawy. No, ale będzie ładny, będzie. Będą małe maluszki, więc... Wbijajcie na mojego Instagrama, to zobaczycie, jaki ten krzyżak miał duży odwłok. Yy, więc wbijajcie, a ja już przechodzę do kolejnego pająka. O, kot! Kotek!
A i za... Subujcie, dzwonen, dzwoneczkuj.
Kocio! Kocio nie! Kocio nie! Kocio nie! Kocio nie! Wczoraj nam już narobiłeś sprzątania!
Dzwoneczkujcie, dzwoneczkujcie, a
Daj, dajcie suba, dzwona i lajka. Tak się mówi, macie.
no.
No cześć.
A i
Wsadziłem.
yy, innych swoją rodzinę albo przyjaciół też yy, zachęcajcie do oglądania naszego kanału, bo mam tylko siedem subskrypcji. Bardzo bym yy, i bardzo nam wstyd, yy, że
A to jeżeli już o subskrypcjach, to pokażę wam takiego haka, jak możecie przychytrzyć, przychytrzyć znajomych, ale tak dobijecie y, pięć łapek w, łapek w górę. Okej, więc cały trik polega na tym, że no właśnie ja już tutaj go zrobiłem i wygląda, jakby było siedemset, ale tak naprawdę jest siedem.
jest
Więc chwila, wejdę na nasz główny kanał. Tego nie znam.
to jest tutaj masz Pakubata
Okej. Jest siedem subskrypcji. Wchodzę. Prawym przyciskiem myszy klikam. Zbadaj. I tutaj szukamy naszej liczby y, subskrypcji.
subskrypcji.
Yy, nie widzę. To można też inaczej zrobić. Maciek, kamerujesz? Mhm. No dawaj, tylko nie nagrywaj tego syfu pod monitorem. Yy, więc szukamy naszej liczby subskrypcji, ale można zrobić też tutaj, klikamy. Tu. No, Maciek, weź tutaj. Tu. Możemy... Maciek, tutaj, no nie widzisz? Tu. Tu. I teraz jedziemy na ilość naszych subskrypcji i klikamy. I teraz, o, jest, znalazłem. Nie mogę teraz! I możemy tutaj wpisać nawet sobie taką liczbę. I teraz będzie to się nam wyświetlało, więc pauza. Okej, więc teraz może Stea doda. Yy, dobra. I chyba podzielimy na części. To już trwa dziesięć minut.
No dobra.
Maciek, kamerujesz?
Hmm?
Myślałem, że to masz dwie pensety, a jest to. Mhm.
To jest ta Doda.
Otwieramy.
Pajączek, którego nie polecam brać ręka.
Co? Co?
Pajączek, którego nie polecam brać ręka.
<laughs> To widzę Steadodę. Nie, zwiała.
O, i propos, yy, ten pająk lubi ciemne miejsce raczej.
I takie bardziej mm, jakby mało, no gdzie ludzie raczej rzadko spoglądają.
Yy, naj... Najczęściej to jest łazienka.
No.
Więc jak chcecie Stadodę, to szukajcie w łazience.
Ale nie bierzcie, bo dzieci, dzieciom może zrobić krzywdę.
Na przykład tydzień wymiotowania.
I szpital.
Nie, szpital nie.
Szpital tak. No co jest?
Bardziej wapno. Dobra, nie próbuj, bo potem jak będzie jej nie trzeba, zjedzą go. Albo ją.
Dobra, wszystkie biorę z powrotem.
No dobra, to cięcie i widzimy się, jak już złapię ci kopek wszystko.
Myślałem, że cały czas jest cięcie.
Nie.
Okej, więc tutaj mamy jakiś chyba inny rodzaj, rodzaj steadody. Dobra. Okej. I znaczy, to naprawdę nie jest fajne. Jak ja bym ci tak robił, to byś już dawno wyłączył odcinek. Dobra, i zobaczymy, czy się zainteresuje. Maciek, ale...
Mi tak.
Mitek, odsłoń światło.
Odwiązany.
Dobra. Zostaw.
O.
No i zostaw.
Dawaj.
Gdzie on jest? Albo on.
O, dawaj, tatko, dawaj.
Nie widzę. O! Na razie wszystko dobrze idzie.
Ale nadal nie wiem, gdzie jest Steadoda.
Mi się wydaje, że gdzieś pod listkiem. O, widzę ją. A, kurde! Jak on się tu dostał? On, dlaczego on cały czas idzie pod wodę? Bądź tu, ale bądź grzeczny. Dobra. Kameruj. O nie, wydostał się. Ona, ona też chyba będzie tam pod listkiem.
A gdzie jest? Gdzie jest Steadoda?
Dobra, więc to by było tyle na dzisiejszy odcinek. My się z wami żegnamy.
Będzie część druga za sekundę? Dwie?
Nie, mi się nie chce teraz już nagrywać. Już tyle mi żeś zrobił, że... To do zobaczenia. Cześć, cześć.